Po niespodziewanym wyjeździe Ali Magda nie może dojść do siebie. Czuje, że była w stanie zatrzymać przy sobie swoją miłość. Jednak za późno o wszystkim się dowiedziała. Ma straszny żal do siebie, a większy do Ali, ponieważ nie powiedziała jej o tym. Mela również dowiedziała się o wyjeździe Ali. Postanawia za wszelką cenę odnaleźć dziewczynę, zanim będzie za późno. W tym celu wpierw jedzie do rodziców Ali. Ma nadzieję, że oni tym razem też będą wiedzieć, gdzie podziewa się ich córka. Okazuje się, że rodzice wiedzą, gdzie jest Ala, jednak dziewczyna nie chce się z nikim widzieć, więc jej nie powiedzą, gdzie przebywa. Ale mają dla niej oraz przyjaciół list pożegnalny, który napisała ich córka. Mela jest załamana, ponieważ myślała, że jeszcze da się wszystko odkręcić. Jednym słowem, szkoda, że już kolejna bohaterka odeszła z serialu. Jeszcze w takim stylu, jakby od zawsze była wielką miłośniczką zwierząt. Już produkcja mogła wysłać ją na Broadway, bo w końcu to były jej klimaty. Nie, pojechała ratować orangutany. Moim zdaniem jest to najgłupsze odejście w dziejach tego serialu. Jeśli chodzi o ten wątek, to nie ma o czym gadać, ponieważ prócz tego listu nic się tutaj nie dzieje. Wiadomo, że Magda nie będzie skakać z radości, a Mela chce dla każdego dobrze, więc szukała przyjaciółki, aby z nią pogadać. Którą wersję Ali najbardziej lubiłeś? Ja za czasów jak była z Magdą, bo to była chyba najlepsza wersja naszej Ali.